Slipknot to zespół, którego nie da się pomylić z żadnym innym. Charakterystyczne brzmienie kreowane przez lata jest ich znakiem rozpoznawczym, ale nie należy zapominać także o aspekcie wizualnym. Niepokojące maski, które noszą, są doskonałą metaforą ich intensywnej muzyki i dosadnych tekstów, co podnosi ich występy na żywo na wyższy poziom. Zajrzyjmy jednak pod nie, aby odkryć mroczną i niepokojącą rzeczywistość Slipknota. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze, bo tak działa ten kanał. Wy piszecie, o kim nagrać historię, a ja to realizuję. Zaczynamy. O co chodzi z tymi maskami? Na początku lat dziewięćdziesiątych Anders Colsefni i Shawn Crahan, przyszli członkowie Slipknot, nawiązali znajomość na lokalnej scenie metalowej w Des Moines w stanie Iowa, choć grali w różnych zespołach rockowych. Połączyła ich wspólna pasja do gry fabularnej Werewolf the Apocalypse, która w przeciwieństwie do bardziej popularnego Dungeons and Dragons miała mroczny, horrorowy klimat z wilkołakami i wampirami. Dla obu muzyków gra była okazją do wcielenia się w zupełnie inne postacie. Colsefni w książce Slipknot All Hope Is Gone wspomina, że kluczowym elementem było bycie kimś innym, co ostatecznie stało się fundamentem Slipknot. To podejście miało swoje odzwierciedlenie już podczas pierwszego koncertu zespołu czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Colsefni opowiada, że występy Slipknot od początku wywoływały intensywne, pierwotne uczucia, gdzie muzycy przeobrażali się w zwierzęta, co było jednym z powodów, dla których nosili charakterystyczne stroje sceniczne. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Shawn, przeszukując swoje stare rzeczy w piwnicy, natrafił na maskę klauna, której nie widział od dekady. Perkusista postanowił założyć maskę podczas próby zespołu, co okazało się punktem zwrotnym. Crahan tak bardzo polubił noszenie maski, że postanowił używać jej także podczas występów, niezależnie od opinii innych. Choć początkowo spotkał się ze sprzeciwem ze strony zespołu, który twierdził, że nie może być jedyną osobą w dziwacznej masce. Crahan był stanowczy. Ostatecznie powiedział: nie obchodzi mnie to, co myślicie, to jest to, kim jestem i co zamierzam robić. Wkrótce potem, po kilku występach z maskami Shawna i Andersa, reszta zespołu dołączyła do tego pomysłu. Muzyk znany jest też z innych pomysłów, na przykład nosił ze sobą słoik z martwą wroną. Członkowie zespołu otwierali słoik i wąchali rozkładające się zwłoki zwierzęcia, aby przenieść się do tego ciemnego miejsca. Dla wielu z was pewnie brzmi to wystarczająco obrzydliwie, ale zmartwię was. To tylko początek. Ich fani poszli o krok dalej. Kiedyś słoik trafił w ręce tak zwanych maggots, czyli najbardziej oddanych fanów bandu. Zaczęli wyciągać wronę, a bardziej to, co z niej zostało. I to D J Sid, członek Slipknot, skwitował to w jednym z wywiadów. Dzieciaki były bardziej chore niż my. Twórczość Slipknot a przestępczość. Rodzinne konflikty nie są niczym niezwykłym, a czasami krewni spierają się o najdrobniejsze sprawy. Taka sytuacja miała miejsce w marcu dwa tysiące piętnastego roku, kiedy gitarzysta Slipknot Mick Thomson i jego brat Andrew popadli w poważną kłótnię. Pijani bracia wdali się w sprzeczkę, która z czasem przeniosła się na zewnątrz. Kiedy sytuacja eskalowała, doszło do bójki na noże, w wyniku której Mick został draśnięty w głowę, co wymagało interwencji policji oraz służb zdrowia. Obaj bracia doznali obrażeń w wyniku bójki i trafili do szpitala, ale w osobnych karetkach. Na szczęście żaden z nich nie odniósł ran zagrażających życiu i obaj szybko wrócili do zdrowia. Śledztwo wykazało, że zarówno Mick, jak i Andrew ponosili jednakową odpowiedzialność za zdarzenie, w związku z czym zostali oskarżeni o zakłócenie porządku publicznego przez udział w bójce. Mimo tego żaden z nich nie zdecydował się na wniesienie dalszych oskarżeń przeciwko drugiemu. Teksty Slipknot zostały znalezione podczas grabieży grobu. Kiedy zgłębiamy prawdziwe znaczenie utworów Slipknot, dostrzegamy, że ich teksty są znacznie głębsze niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Zespół porusza różnorodne tematy, od skomplikowanej relacji z przemysłem muzycznym po inspirację ludzi do stawania się lepszymi. Fani często tatuują fragmenty tekstów na swoich ciałach lub znajdują inne kreatywne sposoby ich wykorzystania. Byli też tacy, którzy postanowili zostawić tekst piosenki Slipknot Serfesing z albumu o tej samej nazwie na grobie, który został obrabowany. Dla tych, którzy nie znają tej piosenki, to brutalny utwór, który symbolizuje metaforyczny środkowy palec wymierzony światu. Grób Justina Manninga został okradziony w sierpniu dwa tysiące szóstego roku. Siedemnastoletni chłopak zginął w wypadku samochodowym, a urna z jego prochami została pochowana na cmentarzu Bonner Spring w Kansas. Kenneth Brooks, kościelny cmentarny, poinformował, że urna chłopaka została skradziona, a w pobliżu znaleziono notatkę z tekstem piosenki. Kościelny dodał, że przy tym grobie dochodziło już do różnych innych incydentów. Matka Manninga nie chciała spekulować, czy to przyjaciele jej syna są odpowiedzialni za tę akcję. Jednak potwierdzono, że na pogrzebie doszło do pewnego zdarzenia, które pozwala tak myśleć. Koledzy Manninga chcieli dorzucić czapkę i płyty C D do grobu swojego przyjaciela, na co się nie zgodzono. Ogromne problemy zespołu w R P A. Slipknot stanął w obliczu poważnego kryzysu P R-owego w dwa tysiące ósmym roku w R P A. Po wydarzeniach w szkole, które wstrząsnęły całym krajem. Osiemnastoletni chłopak wszedł do szkoły, trzymając w ręce miecz. Pozbawił życia szesnastolatka i ranił przy tym trzy inne osoby.
Szczególną uwagę zwrócono na to, że atakujący podczas całego zdarzenia nosił maskę inspirowaną Slipknot. Ponadto doniesiono, że był on zagorzałym fanem zespołu oraz heavy metalu. W wyniku tych wydarzeń zespół stał się celem krytyki ze strony różnych grup, które twierdziły, że powinni oni ponieść odpowiedzialność za rzekomy negatywny wpływ swojej muzyki na młodzież. W późniejszym wywiadzie wokalista Corey Taylor wyraził zaniepokojenie tym, co się wydarzyło, jednocześnie stanowczo zaprzeczając, że Slipknot promuje jakiekolwiek zachowania, które mogłyby skłaniać ludzi do czynienia krzywdy innym. Niecodzienne kontrowersje wokół zespołu. Nie jest niczym nadzwyczajnym, że sieci fast foodowe wszczynają spory prawne między sobą. To praktycznie codzienność. Jednak w dwa tysiące piątym roku na arenie publicznej pojawiły się doniesienia o heavy metalowym zespole, który zdecydował się na kroki prawne przeciwko Burger Kingowi, co było dość niezwykłe. Sieć zainaugurowała kampanię reklamową dla swoich nowych frytek z kurczakiem, w której występował fikcyjny zespół metalowy o nazwie Cock Rock. Zespół ten nosił maski przypominające kurczaki i występował w stylu typowym dla heavy metalu. Zespół prawny Slipknot wysłał do Burger Kinga zawiadomienie, twierdząc, że Cock Rock jest bezpośrednio inspirowany ich wizerunkiem i stylami występów. Burger King odpowiedział, że nie doszło do naruszenia praw autorskich, argumentując, że wiele innych zespołów metalowych nosi maski, co nie czyni tego elementu wyłącznym dla Slipknot. Ostatecznie sprawa nie trafiła do sądu, ponieważ obie strony postanowiły ją wycofać. Konflikty fanów. Konflikt między Mushroomheadem a Slipknotem to historia, która trwa od dawna. Dwa zespoły znane ze swoich zamaskowanych występów od lat toczyły spory o to, kto był pierwszy. Do rywalizacji włączyli się także ich fani, którzy wzajemnie się atakowali, jak choćby wtedy, gdy wokalista Slipknot, Corey Taylor, oskarżył Mushroomhead o podżeganie fanów w Cleveland do rzucania przedmiotami w członków Slipknot, co doprowadziło do bójki między zespołem a publicznością. Były wokalista Mushroomhead, Jeffrey Hatrix, podniósł stawkę tej waśni, sugerując, że Slipknot to jedynie korporacyjna kopia jego zespołu, stworzona przez Roadrunner Records. W podcaście A D H D Hatrix wyjawił, że wytwórnia początkowo chciała podpisać kontrakt z Mushroomhead, jednak zespół odmówił, ponieważ oferta finansowa była nieatrakcyjna. Według Hatrixa szef Roadrunner Records Monte Conner po odmowie zwrócił się do Slipknot, aby stworzyć własną wersję Mushroomhead. Hatrix również wspominał, że jego znajomy powiedział mu, że Corey Taylor był świadomy tego, że Slipknot mógł być inspirowany Mushroomhead, ale zdecydował się przyjąć ofertę wytwórni z powodu wysokich kwot, które były na stole. Wpływ ataków W T C na zespół. jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku był dniem, który przewrócił do góry nogami życie milionów ludzi.
wstrzymując Amerykę i wywierając głęboki wpływ na każdą sferę życia, od polityki po rozrywkę. W wywiadzie nieżyjący już basista zespołu Paul Gray wspominał, że data wydania ich albumu Iowa była wielokrotnie przesuwana, aż ostatecznie ustalono ją na dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące pierwszego roku. Slipknot szykował się wtedy do wielkiej trasy koncertowej System of a Down, która miała rozpocząć się dokładnie jedenastego września. Perkusista Shawn Crahan opisał, jak ataki z jedenastego września pokrzyżowały ich plany i wpłynęły na promocję ich albumu. Zostaliśmy zbanowani w wielu stacjach radiowych, a M T V nie chciało nas nawet dotknąć. Staliśmy w miejscu z naszą najlepszą dotychczasową pracą, ale nikt nie zwracał na nas uwagi. Harowaliśmy jak woły i nie dostaliśmy za to żadnego wynagrodzenia. Ataki z jedenastego września miały też ogromny wpływ na zespół System of a Down, o czym nagrałem odcinek. Będziecie mogli zobaczyć link do niego na samym końcu tego materiału. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli Wam się podobał, to kliknijcie proszę łapę w górę i zostawcie suba. Dobrego tygodnia, na razie, elo!